Jest po nim. Rękawice jakieś. O Jezu! Co tu się wydarzyło w tym momencie? Nie wiedziałem, że on wybucha. Idąc za ciosem w tym materiale pieczary Sirocco, to kolejny dungeon dla barbarzyńcy. Zobaczymy, jakie zło tu czyha, a wy zostawcie tutaj koniecznie na starcie łapkę w górę dla zasięgów tego materiału. Ja już od razu jestem wam bardzo wdzięczny za to. I wszyscy, którzy mówili, że dopiero prawdziwa gra się zaczyna po levelu pięćdziesiątym, to to jest prawda. Tak, wyskoczmy, pach. Umocnienie. Będzie nam uciekał tu. Też już od razu ekwipunek sobie przygotowałem na to zadanie. Lice. Trucizna tu wchodzi. Okej, ogromny miecz. Te miecze teraz, to jest potęga. To jest ta iglica u góry, a te pajączki skąd tu? Dobra, dla formalności tylko go tak dobiliśmy. Los, jesteśmy zatruci jakimś gówienkiem. Kapliczka.
Nieoprawiona skóra, nadkruszony szafir. Dobrze, złoto wyzbieramy. Dobra, mamy to już. Nie, bo nas zamrozi. Zróbmy tak to. Dobra, jest buteleczka. Królotwórca, święty. Przydomek by mógł być dla osoby. Trochę e, tych tracimy tu. Buteleczek chciałem powiedzieć. A jeszcze pajączek się tu znalazł. Którędy? Tam byśmy poszli naokoło. Weszliśmy tu, jeszcze tu będzie. Czy tu nie będzie koniec w ogóle naszej wędrówki? To tak wygląda. Oj, co tu się zaczęło dziać, proszę państwa. Jest po nim. Rękawice jakieś. O Jezu! Co tu się wydarzyło w tym momencie? Nie wiedziałem, że on wybucha. Słuchajcie, ja się pojawiłem tu na miejscu śmierci. Ha, ale rękawic już nie uświadczymy. Wielka szkoda, kurde. Nie wiedziałem, że to tak jest.
Udaj się do spaczone piaski, ale to tutaj, tak? Tu będziemy mogli sobie dołem przejść spokojnie. Teraz mi bardzo szkoda tych rękawic, że ich nie podnieśliśmy, a nie mam ich w ekwipunku. No nie mam. Będziemy uważać przy następnym takim czarusiu. Dobra, i tutaj, tak? Tak, tu w górę. Trzy naraz. To najlepsza opcja. Tu na górę, tu miałem na myśli w lewo. Czy tam? Nie, tu, tu zejdźmy sobie. Trują tą trucizną. A czy ja nie dostałem punktów jeszcze? No. Proszę ja was, jeden punkcik. Dalej siła. Obrażenia typu fizyczne, siła. Jak to wygląda teraz? dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć ataku. Ja jestem z tego mega zadowolony. Nie wiem, po co ten topór wzięliśmy. To jest skrzynia jakaś zatruta, czy jak to tam? Ej, żebyśmy znowu nie wybuchli. Gdzie ja się pojawiłem? Ej, bo ja tu nie chciałem wyłazić, tam pełno gadżetów zostało. Pełno gadżetów, ja wam mówię.
Chyba że oni mnie tu jakoś zepchnęli, słuchajcie.
Ej, ty! Błagam, wypuść nas stąd! Przybyliśmy wyplenić stąd zło, ale teraz... Nie mogę zostawić tu przyjaciół. Nie w ten sposób. Sami... Sami nie damy rady.
Są, są tutaj! Przygotować się!
Musimy walczyć, żeby przetrwać! Nie! Stra...
W głosie tu widać, nie? Ale w mimice, ruchach, gestykulacji nic nie widać. Ale co teraz mamy przetrwać? Ja tu nic nie mogę, na mapie to też nie jest oznaczone. A, to może teraz aktywujemy. No ale panowie mogli tu podejść. Nic się nie zmieniło w tym questie, albo skopałem. Nie, no nie wiem teraz. Teraz naprawdę zgłupiałem. Dobra, to ona idzie teraz z nami. To się odpaliło, słuchajcie.
Zasłużyłeś na to. Nigdy nie widziałam nikogo, kto tak walczy.
O, tu skrzyneczka, ekstra. I już wszystko wyzbierane, trochę miejsca zrobiliśmy. Szabla.
Słuchajcie, drodzy Państwo, no w tym dungeonie spotkał e, mnie błąd. Zgładź pajęczych przywoływaczy. Jednego niby nie zgładziłem. Nie wiem, z czego to wynika. Czy to jest błąd, czy to wynika może z mojej śmierci tutaj. E, nie wiem tak naprawdę. Zastanawiam się, czy nie pokażę wam tego na przyspieszeniu po prostu w materiale, żebyście sami ocenili, jak to wyglądało tutaj, jak szukałem tego jeszcze. Może nie zajrzałem w jakiś zakamarek, ale po mapie wydaje mi się, że każdy teren ogarnąłem, nie? Nie ma tu nigdzie żadnej odnogi, w którą bym nie wlazł. W związku z tym nie wiem, co jest. Napiszcie w komentarzu może, co o tym y, sądzicie, a ja w tym miejscu serdecznie się z wami żegnam. Cześć!